Marcin Dubiel, Paweł Jóźwiak,
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
a także Szalony Reporter, który wcale nie jest piąty, nagrał to, a może jego operator
Cześć.
Szalony zawsze jest czujny i wie, gdzie kamerkę wsadzić.
i wrzucił to wszystko w internety. Tak więc
Powinienem gastroskopię robić, jak wiem, gdzie kamerkę wsadzić.
jeden z was przedstawił najpierw swoją wersję wydarzeń, potem drugi i te wersje się delikatnie różnią, więc chciałbym, żebyście teraz razem, siedząc naprzeciwko siebie, powiedzieli, jak to było naprawdę. Paweł opowiadał pierwszy, więc Marcin, teraz ty zacznij. Jak do tego wszystkiego doszło? Ty podszedłeś, chciałeś podać rękę, nie zauważyłeś, że to jest Paweł Jóźwiak.
Wydaje mi się, że wbrew pozorom nasze wersje są spójne. Po prostu Paweł inną narrację nadaje temu, co się wydarzyło. Ja przyszedłem gdzieś tam na te całe, przed konferencją, jak się nazywa, na próby przed konferencją, tak nazwijmy. Przyszedłem na próby przed konferencją, ludzie siedzieli w pierwszym rzędzie, więc po kolei chodziłem, ze wszystkimi się witałem. Paweł siedział tak, miał głowę w dół. Był jedną z osób po prostu, do których podszedłem, wyciągnąłem w jego stronę rękę. W tamtym momencie podniósł rękę, podniósł głowę do góry, popatrzył się, powiedział wypierdalaj. Jakby w momencie, w którym zrozumiałem, jest to...
Od razu tak mocno, panie prezesie?
No tak było mocno, ale głowy w dół nie trzymałem, bo patrzyłem się tobie w oczy. A co ty...
Nie, przysięgam ci, słuchaj, możesz powiedzieć, że nie wiem, nie mam honoru, cokolwiek, przysięgam ci na życie mojej matki, że nie widziałem, że
Nie patrzysz, Marcin, komu rękę podajesz. Słuchaj, dla mnie podanie ręki to jest dla mnie...
Oj, to bardzo poważna przysięga.
tam siedzisz. Przysięgam ci. A to jest, uwierz mi, a uwierz mi, no nie, no mówię ci jak jest, mówię ci jaka jest moja perspektywa i...
Nie mieszaj mamy w tak poważne rzeczy. Słuchaj, ja zawsze patrzę, komu rękę podaję, bo dla mnie podanie ręki to jest to, że darzę uznanie kogoś szacunkiem, tak? Nie podaję ręki byle komu. No, tobie ręki nie podałem, bo mam ku temu powody, zaraz do których przejdziemy, no.
Jasne, ja też nie miałem zamiaru ci jej podawać i tyle.
No a co masz teraz powiedzieć?
Czyli już mamy pierwszy
Ja dobrze wiem, że chciałeś mi rękę podać, bo myślałeś, że będzie tak jak z wszystkimi w waszym świecie, że będziesz mi cisnął w necie, a będziesz udawał kolega, ja że będę się tutaj z tobą udawał, że nie ma tematu.
Oj, kurwa, ale czego ty... Nie będziesz mi wmawiał czegoś.
Ja dobrze wiedziałem, że jak mnie spotkasz, będziesz udawał, że nic się nie stało, a dobrze wiesz, że się stało, bo wiesz, że traktowałem cię jak kolegę, trenowaliśmy w jednym klubie, przyjeżdżałeś do mnie na galę, byłeś na mojej walce z Najmanem, gdzie ode mnie dostałeś bilety, rozmawialiśmy ze sobą i nagle co?
Absolutnie, absolutnie. Aha. Aha. Ty to... A czemu ty już w tym klubie?
Nagle masz problem o co?
Ale o to jak się zachowaliście.
Ale jak ja się zachowałem? To posłuchaj mnie.
O to, jak ty i twoja federacja zachowaliście się.
To nie potrafi, pomijając to, czy jestem w federacji, czy nie, skoro miałeś problem do mnie, miałeś ze mną kontakt, mieliśmy do siebie telefony, to nie prościej było zadzwonić do mnie i powiedzieć te pretensje, a nie wypowiadać się przed kamerami w sposób obraźliwy na mój temat.
Ale to ja wielokrotnie byłem. Moje pretensje były...
Jeszcze sam jesteś osobą fałszywą, bo pokazałeś to, chciałeś mnie zaprosić na wywiad podstępem i sam mówisz, chciałem zrobić podstęp, bo to nie był wywiad, chciałem go ośmieszyć, chciałem nagrać TikToka, miałem ciężkie pytanie, czyli jesteś fałszywy, sam się przyznałeś, bo człowiek fałszywy używa podstępów.
Moje... Nie, no rozumiem. Moje pretensje były...
Jesteś fałszywy i tak samo fałszywie chciałeś mi podać rękę i nie ściemniaj, że nie widziałeś, komu ręki podajesz, a skoro ty nie patrzysz, komu rękę podajesz, to sorry, bo ja z byle kim się nie witam,
Mhm. Mhm.
Paweł,
rozumiesz? I zawsze patrzę, komu podaję rękę.
Słuchaj, może ja jestem fałszywy, ale przynajmniej nie jestem homofobem.
Ja też nie jestem homofobem, tak?
Jesteś homofobem, tak?
A czemu?
A C-wordy, które wypowiedziałeś w moją stronę w momencie, w którym doszło...
Słuchaj, bo mnie puściły nerwy, chłopie, bo miałem na ciebie ciśnienie i tyle, bo wiedziałem, że się tak zachowasz, oczywiście, że tak.
A, puściły nerwy. Nie, według mnie jesteś homofobem. Mi też puściły nerwy i jakoś nie mówiłem do ciebie ty cwelu i ty cioto, tak?
No, a ty też mi ubliżałeś. A ty jesteś homoseksualistą? Ty jesteś homoseksualistą?
Musimy uważać na słowa.
Nie, nie, nie jestem homoseksualistą, natomiast ewidentnie ty masz jakiś problem do homoseksualistów.
No.
Może chciałbyś ich przeprosić.
Nie mam, nie mam, to były emocje i dobrze wiesz, faceci czasami wyjaśniają swoje spory w niecenzuralnych słowach i tyle.
Słuchaj, według mnie... Emocje, aha. Ciekawe, co na te emocje powiedzą na przykład sponsorzy Fenu, wśród między których jest na przykład grupa Skarbu Państwa, spółka Skarbu Państwa. Co oni nie będą mieli problemu z twoimi homofobicznymi wypowiedziami?
A co, ty nigdy nie wypowiedziałeś się do kogoś, nigdy się nie wypowiedziałeś do kogoś, ale ja to nie jestem w Fenie, nie występuję jako prezes Fenu, tylko jestem we Freak Fightowej Federacji.
Nie, bo ty, słuchaj, jesteś zakłamany.
Słuchaj, jesteś taki mądry, nazwałeś mnie od złodzieja.
Daj mi powiedzieć. Dobrze, poczekam.
Jakbym chciał, to bym cię podał do sądu o to zniesławienie, bo ja w Prime w żaden sposób prawnie nie jestem zamocowany i to są twoje urojenia, że jestem włodarzem i tak dalej.
Poczekam. No i dobrze. Okej.
Jakbym chciał być włodarzem, siedziałbym przy stole, a to, że pracowałem przy projekcie, tego nie ukrywam.
Okej, być może
Że negocjowałem kontrakty, to jest normalne. Jakub Borowicz też pracuje w Fenie, negocjuje kontrakty, a nie jest współwłaścicielem, nie jest prezesem.
O Jezu, jaka szkoda, że ty nie wiesz, jaką ja mam bombę.
Paweł, wiesz, chciałem tylko jedną rzecz wyjaśnić. Marcin, przejdziemy zaraz do tego i chciałem, żebyś odpowiedział, ponieważ Paweł mówi
<laughs> Jasne.
Sorry, przepraszam, że ktoś cię w końcu nazwał w niecenzuralnych słowach, bo nie jesteś przyzwyczajony.
dużo więcej i nie zdążysz też wszystko powiedzieć.
To było starcie dla ciebie zwykłą, szarą rzeczywistością, bo to nie jest internet, że obrażasz komuś, a potem trzeba te piwo wypić, bo śmiałeś się we mnie na fejmie, cisnąłeś i tyle, no.
Mhm. No ale to ty zacząłeś Słuchaj, wujku.
Natomiast Marcin, poczekaj chwilkę, bo uważam, że to są homofobiczne stwierdzenia. To są rzeczy, za które faktycznie faceci mogą sobie oddać. To są najgorsze słowa, którymi można obrazić mężczyznę. Natomiast nie sądzę, żeby to było homofobiczne, tak jednym słowem. Myślę, że bardziej...
Nazwanie kogoś najpierw.
Nie, myślę, że...
Mhm.
No jak?
Najpierw mogę to powiedzieć?
Tak? Nie, no to uważam, że nie jest homofobiczne, to jest bardziej obraźliwe.
Słuchaj, pierwszy raz ktoś cię obraził?
Nie, to jest obraźliwe, skoro puszczają mu emocje.
Nigdy nie miałeś męskiej... Nigdy... No bo sobie na to zasłużyłeś, bo się brzydzę takimi ludźmi jak ty.
Skoro nazywa mnie brzydkim określeniem homoseksualisty, w takim razie chyba ewidentnie znaczy to, że ma coś do homoseksualistów.
No weź mi przestań takie farmazony, chłopie, gadać.
No, naciągany ten argument, Marcin. Myślę, że chodziło mu bardziej o to, żeby cię personalnie obrazić. Natomiast wróćmy do historii.
Słuchaj, ja cię obraziłem, ty też mi dłużny nie zostałeś, bo też mi pyskowałeś, także się nie dziw,
Co się wydarzyło dalej? Paweł, powiedziałeś
Tak, no i nie nazwałem cię.
no.
do niego wypier i co się stało dalej, Marcin?
Odszedł sobie, potem znowu zacząłeś pierwszy do mnie gadać, jak stałeś przy Marcinie, no.
Dalej poszedłem. Dobrze, może Paweł chyba woli się wypowiedzieć.
No to proszę, proszę, dam ci głos.
Nie, dokończ, Marcin.
Ale ty nie musisz mi dawać głosu, bo ja twojego pozwolenia nie potrzebuję.
Słuchaj, grzeczność na tego wymaga, żeby głosu sobie nie wchodzić w głos.
Ja rozumiem. Ja rozumiem.
Ja ci oddaję ci głos, także nie miej pretensji, no.
Grzeczność też wymaga podawania sobie rąk, darzenia się kulturą.
Ale ja nie podaję rąk byle komu.
My już ustaliliśmy sobie, że tego tutaj...
Fałszywym osobom nie podaję ręki, bo dla mnie uścisk dłoni to jest okazanie komuś szacunku.
Mhm.
A ciebie nie szanuję po tym, jak się zachowałeś, bo
Natomiast
Dobrze, no i widzisz, brak szacunku masz również z mojej strony.
znałeś mnie, byliśmy kolegami, wspierałem cię przed walką z Alberto i tak dalej.
Nie, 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 ale ty przestań powtarzać swoje.
Nic ci złego, chłopie, ale nic ci...
I takich kolegów masz, że a czemu już nie trenujesz w tym klubie? Jak mówisz, byliśmy kolegami klubowymi, to czemu nie klub?
A dlaczego nie trenuję w tym klubie? Bo mój trener się stamtąd przeniósł, przestał tam trenować.
Tak?
A co?
A, okej.
No bo to, że raczej wszyscy mi tam mówią, a weź mu najeb.
Tak, o, no to twoi koledzy cię, a moi koledzy mówią, żebym tobie najebał.
Tak. Okej, no super, dziękuję ci.
No, to chyba jest normalne.
Mamy walkę?
Ciekawe ile ich...
Co?
Mamy walkę?
Panowie obaj chcą walki, tak powiedzieliście w wywiadach, tak powiedzieliście na konferencji.
No to bardzo, bardzo chętnie.
Wy chcecie tej walki, tak?
No bardzo, bardzo chętnie, nie? Z tym to wyjaśnię.
Proszę bardzo.
Natomiast powiem szczerze, przejdziemy jeszcze
Kurwa, no czego ja tak nie mam?
Zaraz może historię wymyślić, że mnie z Unika wyrzucili.
przejdziemy do waszej...
Pierwszy słyszę to. Proszę, rozwiń się, jesteś tak zakłamany, że może coś jeszcze tutaj.
Ale ja się nie mam w czym rozwijać. Zapytałem się, czemu tam nie trenujesz.
Mój trener Marcin Naruszka tam trenował, ja trenuję tam, gdzie trenuje mój trener. Ja nie poszedłem do Uniku, dlatego, bo mi się Unik podobał, poszedłem tam trenować za moim trenerem.
Dobrze, już. Przestań paplać, daj mi mówić, dobrze? Ja rozumiem.
Wcześniej trenowałem w akademii.
Ja i tak nie obchodzą mnie twoje wytłumaczenia, bo dla mnie twoje słowa nie mają żadnego znaczenia.
No ale jak cię nie obchodzą, to po co mi gadasz? To po co mnie się pytasz, czemu nie trenuję w Uniku, skoro cię moje tłumaczenia nie obchodzą? To się zastanów, jak zadajesz pytanie, skoro cię to jednak obchodzi.
Dobrze, posłuchajmy Paweł, bo nie mamy jak usłyszeć odpowiedzi, dlatego poczekaj, właśnie chcę usłyszeć odpowiedź.
No ale poczekaj, mam rację, mówi, że go to nie obchodzi, to po co mi pytanie zadaje? No gubisz się, chłopie, no strasznie.
Więc poczekaj, Paweł, powiedz, o co chodzi z Unikiem, ponieważ ten temat będzie teraz bardzo ważny.
Ja się w niczym nie gubię.
Trenuje tam wiele osób z Freak Fight, trenuje tam bardzo dużo zawodników, więc o co chodzi z tym, że mówisz, że Paweł został wyrzucony z klubu Unique Fight Club?
Mhm. Nie powiedziałem, absolutnie nie powiedziałem, że Paweł został wyrzucony.
Powiedzieliś, że chcieliby, żebyś go pobił.
Powiedziałem, że już tam nie trenuje. Mówi o tym, że byliśmy kolegami, mówi o tym, że byliśmy kolegami z klubu.
Powiedziałeś, czemu nie trenujesz w Uniku.
Odnosi się do tego, że wiesz, że ma tam kolegów, a jednak ci wszyscy jego koledzy, z którymi tam niby trenował i którzy byli takimi jego wielkimi kolegami, teraz przyszli do mnie i mówią, weź go.
Ale poczekaj, ja nie mówię, że ja tam miałem wielu kolegów. Poczekaj, Marcin, ja powiedziałem, że ciebie uważałem za kolegę i dobrze o tym wiesz, że mieliśmy relacje koleżeńskie, dlatego mnie
Dobra, ale słuchaj, tobie jest tak brak... Tobie naprawdę jest brak kultury, człowieku.
Ja mam tutaj...
Przestań.
zabolało, jak się zachowałeś.
W ogóle nie pozwalasz mi mówić, cały czas się wcinasz, próbujesz mnie przekrzyczeć, próbujesz mnie
No pozwalam ci, no ale jak mi coś wpychasz mi jakieś słowa.
Tak, tylko
przekrzyczeć.
Ja mam, panu...
wiesz co, Paweł, na takich
Poczekaj, czy ja powiedziałem...
Nic nie
programach, poczekaj, Paweł,
Poczekaj, mogę coś powiedzieć?
wpycham, ja ci nic nie wpycham.
Paweł, sekunda, bo w takich programach jest bardzo ciężko, kiedy dwie osoby krzyczą na siebie, dlatego chciałbym zastosować sposób, że mówi Marcin, jak się nie zgadzasz, będziesz miał za chwilę swój moment, rozwiązuj krzyżówki szalony, do ciebie wrócimy za chwilę.
Nie, jasne, dobra, no, oczywiście, dobra. Oczywiście, no dobra, trzymałem się taki...
Domek dla pszczół na dwie litery na U.
<laughs> Dobrze,
Szalony,
Wie ktoś?
Marcin,
Ale
szalony, ty byłeś...
kontynuuj.
wie ktoś domek dla pszczół na U?
Dlatego Paweł, bardzo proszę, przez chwilę, żebyś nie mówił.
Czekaj, ale ja mam pomysł. Szalony, bo to mówisz, że jesteś głodny, to skocz może na pół godzinki na sushi i potem będę
Oj,
Czekaj, ja sobie kupiłem.
kontynuował.
wierzcie mi, moi drodzy, że na szalonego
W własnej kieszeni nieraz dokładałem, żeby każdemu wypłacić.
Szkoda, że nie dołożyłeś Prime.
Także weź troszeczkę się zastanów, co mówisz. Okej, a że jakiś influencerek dostał, nie kurde, 100 parę, tylko kilkadziesiąt parę, to korona mu z głowy nie spadnie. A jeśli ktoś, ja się nie przyznaję, tylko mówię na podstawie tego, co ty mówisz.
Aha, czyli co, przyznajesz się, że ich jebaliście jednak, tak?
Po pierwsze, primo, jeśli nawet by tak było, to nic by się nie...
Oj.
Po drugie, sam mówisz, ty sam sobie zaprzeczasz, mówisz, Jóźwiak złodziej, oszust. A teraz, co to za złodziejstwo i oszustwo, skoro sam mówisz, że no podpisali porozumienia.
Słuchaj, dobrze, dobrze.
Czy ktoś, kto podpisuje porozumienie, jest oszukany?
Nie, ale to są złodziejskie praktyki.
To się zastanów.
Może rzeczywiście nie jesteś złodziejem.
Nie, to porozumienie?
Może rzeczywiście nie jesteś złodziejem.
No to może nie masz pojęcia, niedoedukowany jesteś.
Masz rację, nie jesteś złodziejem.
Do szkoły nie chodziłeś, skoro nie wiesz, co to jest porozumienie.
Po prostu stosujesz złodziejskie praktyki.
Ale ja nie stosuję, bo ja nie jest, no.
Tak, a teraz tak, posłuchaj mnie.
Ale...
MMA w Polsce to budował Lewandowski, Kawulski i nawet Okniński, a nie kurwa Paweł Jóźwiak, który w tej chwili bije się we freak fightach.
No. A ja po nim, a ty wiesz lepiej, nie?
Paweł, ty sobie cały czas Nie, boisz się, bo ci hajsu brakuje i taka jest prawda.
No biję się, bo lubię jest dla mnie bo to jest dla mnie fajna zabawa. Nie, ale słuchaj, ty mi do kieszeni nie zaglądaj, ja ci nie zaglądam, ty mi nie zaglądaj.
A ty nie, no ja ci... No i dobrze, posłuchaj mnie.
Ale co, tylko ty możesz zarabiać na czymś takim? Ja nie mogę?
Nie, no oczywiście, że możesz, ale ja cię absolutnie nie zarabiam.
No to zabronisz mi, czy co? Bo pan Dubiel ma wyłączność na zarabianie? No.
Nie wmawiaj mi, powiedziałem coś, czego nie powiedziałem.
No to o co ci chodzi? Boli cię to, że człowiek co budował MMA, że teraz też sobie coś zarobi?
Posłuchaj, powiedziałem ci, nie zbudowałeś MMA w Polsce, profesora sobie dopisać.
Ja to lubię. Ja lubię się napierdalać, tu przyszedłem tutaj, kurde, dla szpanu, żeby z wami
Nie, ty lubisz
Poczekaj,
małolatami się
chyba wpierdol
poczekaj, Paweł, a
napierdalać.
dostawać.
dlaczego Marcin uważasz, że Paweł nie budował? Bo jednak no, przez bardzo
Ja mówię,
No bo
długi czas...
że inne
Ale zapytałem,
gówno wie o tym,
nazwiska.
Paweł, zapytałem Marcina, poczekaj, posłuchajmy.
co może wiedzieć o prawdziwym MMA.
Mówię, że uważam, w mojej osobistej opinii, to inne osoby budowały MMA w Polsce i do takich osób można zaliczyć Mirka Oknińskiego, można zaliczyć Martina Lewandowskiego czy Kawula,
Mi ten Mirek, któremu ubliżałeś ostatnio od najgorszych?
ale nie Pawła Jóźwiaka, który nie wypłacał.
O tym Mirku mówisz? A wiesz, ilu zawodników z Fenu poszło do UFC i tak dalej?
Poczekaj, Paweł, bo nie możemy tego przesłuchać. Musimy posłuchać i tutaj, i tutaj, żebyśmy mieli, wiesz, masz bardziej donośny głos.
Przecież wiadomo, że będzie złośliwy, będzie mnie minimalizował moje...
Nie, złośliwy to ty jesteś, cały czas wtrącając się, cały czas mi ubliżając.
No bo jak gadasz bzdury, ja ci nie ubliżam
Nie, nie gadam
Panowie, ja mam
tutaj.
bzdurów.
dość jednej sytuacji, ponieważ wiemy, że chodzi, poczekaj Marcin, chodzi o twojego kolegę, tak?
Najpierw... Ale to nie ja to robię, to nie ja to robię.
Ty wiesz, o kogo chodzi. Czy możecie w końcu powiedzieć, o jakim zawodniku jest mowa, ten, który was poróżnił?
Ale niech on powie, co on powiedział, ja nie wiem.
Ale to nawet nie chodzi o zawodnika, chodzi teraz już o konflikt sam w sobie.
Ale chcielibyśmy my jako widzowie wiedzieć, bo ja się domyślam, że chodzi o kogoś z twojego bliskiego otoczenia.
Ale tu chodzi o wszystkich, chodzi o to, jak potraktowali ludzi. Posłuchaj, chciałbym chociaż raz wypowiedzieć się tak, żeby mi nie przerywano.
Pablo, posłuchajmy, potem ty będziesz miał takie 3 minutki, żeby odpowiedzieć.
Uważam, że te zagrania biznesowe, które stosował Paweł, w których nawet doradzał Paweł w takim razie prezesowi Prime'u, to są złodziejskie praktyki. Posłuchaj, jak inaczej nazwać to, że wykorzystali gdzieś tam grupę, jak to on nazwał, influencerków, młodszych ludzi, którzy po prostu poszli i zrobili dla nich robotę, na koniec przychodząc, dając im papier do podpisania i powiedzieć, słuchaj, weź to, albo kurwa możesz iść spróbować swoich sił w sądzie i tak pewnie nie dostaniesz nic, my upadniemy i tak to będzie wyglądało.
Ale ja nie mam takiej wiedzy, nie wiem, skąd on ma takie informacje, jak ma, niech
Przepraszam, czy tak było?
Tak, to jaki był argument, którym ludzi przekonaliście do podpisania umów, żeby zamiast 100 paru jak to...
przedstawi jakieś dowody. Ale posłuchaj, ja nie jestem żaden... Posłuchaj mnie.
Nie, no.
Posłuchaj, to są twoje słowa. Ja nie wiem, bo ja już przy Prime nie działam teraz. Na tą chwilę.
Aha.
Pytaj ludzi z Prime, jest Tomek Bezrąk, Casio, chętnie z tobą porozmawiają, tak? Ja to na dobrą sprawę mówię. Mógłbym ci sprawę założyć, teraz to zniesławieniem, bo mnie nazwałeś złodziejem i oszustem.
Dobrze, w takim razie mówię.
Nie zrobię tego, bo nie chce mi się cackać.
Znaczy tak, Paweł, ale reasumując cały ten temat, jeżeli to, co Marcin powiedział, jest prawdą, no to jest to takie postawienie pod ścianą kogoś.
To.
No a wiadomo, że jednak pomagałeś tam, więc też jestem ciekawy, jak to jest rozwiązane, bo ja o tym pierwsze słyszę.
Ale słuchajcie,
Oj,
Usłyszałem to od Marcina na
ja też
Paweł, tak się teraz
konferencji.
nie znam tej sytuacji.
podkopujesz.
Niech przyprowadzi osoby, które się wypowiedzą, że tak było.
Czyli ty mówisz, że ty nie wiesz w ogóle.
Nie znam kompletnie tego case'u. Wiem, że wszystkie osoby w Prime dostały pieniądze zgodnie z umowami, które ich obowiązują. I o, szalony, <laughs> sorry, przepraszam, zapomnieliśmy o to.
Reporter walczy z Michałem Cichym. Panowie, wy weźcie kilka oddechów, zastanówcie się, co chcecie powiedzieć dalej. Natomiast Szalony Reporter to bardzo ciekawa i barwna postać.
Myślność.
A nie wydaje ci się, że z twoim doświadczeniem życiowym, które masz dużo większe.
Pochopność. Ty tak do tego wieku coś pijesz strasznie.
No bo wiesz, Tomek,
Co było akurat, przepraszam cię, to było bardzo miłe powiedzieć, że ja młodziej wyglądam od Cichego. Dziękuję ci.
nie, Tomek, prawda jest taka, że w pewnym wieku ludzie już
Ale Piotruś Pan, to nie, to wiek, nie bierz tego wieku, wiesz, niektórzy nie, może nie doroślają, nie dorastają, ale nie, serio ci to całkowicie mówię, że to też niekoniecznie, wiadomo, że statystycznie gość w tym wieku powinien być bardziej odpowiedzialny, mądrzejszy i podejmować bardziej przemyślane decyzje, ale to nie jest tak, że to dotyczy wszystkich, no.
nie dorastają. Natomiast działasz w tej przestrzeni i mi się wydaje, że to robisz w połowie specjalnie.
Mhm.
Być może popełniasz błędy, ale w dużym stopniu specjalnie. Natomiast rzecz, która mnie ubodła najbardziej, to była rzecz, którą zrobiłeś i to jest numer jeden zdecydowanie.
Nie.
To jest temat Przewodowa. Przypomnijmy, spadły tam dwie rakiety.
Mhm. Mhm.
To były rosyjskie rakiety, jak później wychodziło różnie w śledztwie.
Mhm.
W każdym razie, kiedy to spadło, wiadomym jest, że Polacy boją się wojny, Polacy boją się tego, że będzie zamieszanie, boją się paniki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jesteś w takim wieku, że wiesz, jak działa panika.
Mhm. Mhm.
Oglądałeś pewnie filmy, dokumenty.
Mhm.
Ty wtedy napisałeś pierwsze co, dwa tweety, przeczytam je. Dwie rakiety spadły na terytorium Polski, nie żyją dwie osoby. Atak na terytorium innego kraju oznacza wypowiedzenie wojny. Chyba jesteśmy w stanie wojny z Rosją.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego pisałeś, że z lotniska poderwano samoloty wojskowe.
Mhm. Mhm.
Znajomy wojskowy dostał info, że Rosja atakuje Polskę.
Mhm.
Tomek, jak można napisać coś takiego, co tylko wprowadza strach, panikę i tylko powoduje, że ludzie zaczynają się bać żyć normalnie w tym kraju?
W 100% masz rację. Teraz to wiem z tej perspektywy. Ja ci opowiem jakby sytuację, w której to nastąpiło. Być może to troszeczkę ci widzom bardziej jakby rozjaśnię i wyjaśnię. To było tak dokładnie w tym samym dniu z Marcinem, z którym jeździłem na Ukrainę. Myśmy byli, tam wystawiliśmy rzeczy, takie gadżety, gość wygrał licytację i za te pieniążki kupowaliśmy dokładnie podpaski i pieluchy. I to było pod granicą samą. My tam byliśmy z Marcinem i jak myśmy się wracali, to stało. I to było tak, że te informacje w radio były strasznie takie szczątkowe, takie nieoczywiste, niejasne. I Marcin, mając swoje znajomości, on zresztą teraz chyba cały czas jest na tej Ukrainie, zaczął gdzieś tam dzwonić. I ogólna panika była taka, i jeden, nie żołnierz, tylko z tej obrony terytorialnej Ukrainy, powiedział, że dostał cynę, że Rosja zaatakowała. I Marcin zadzwonił do swojej koleżanki wysoko postawionej wojskowej i ona powiedziała, właśnie jestem pod prysznicem, mi kazali być natychmiast w jednostce. Pozbierałem te fakty, zbyt pochopnie to napisałem, oczywiście. Tylko wiesz, co mnie wtedy najbardziej jakby uderzyło? Nie wiem, czy ty pamiętasz to, że nastąpiła taka mega cisza komunikacyjna w polskich mediach. I powiem ci szczerze, ja to mogę udowodnić. Nie chciałem też tego tematu jakby poruszać, bo to mój błąd, to jest wprowadzanie paniki, tu się z tobą zgodzę. Tylko jakby wyjaśniam, dlaczego akurat wtedy i to akurat powiedziałem. To było bodajże koło 17 i dopiero Polska zaczęła wydawać jakieś komunikaty. Wiedzieliśmy tylko, że zebrała się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego i telewizja BBC, i to jestem w stanie udowodnić, powiedziała, że to są rosyjskie rakiety. Takie były komunikaty, one były sprzeczne. Ja faktycznie dobrze napisałem to chyba jeszcze.
Natomiast,
Wiesz, słuchaj, według prawa międzynarodowego, jeżeli by to był atak, no to na terytorium, to by była wojna.
ale to nie o to chodzi. Bardziej chodzi o to, że w samym pseudonimie masz report. Rozmawiamy. Halo, halo?
Halo, halo.
Cześć.
Dobry wieczór wszystkim. Witam serdecznie. Daniel Dziki z Wołomina.
No to ty chyba nie walczyłeś jednak w Prime.
Halo, halo.
<laughs> Tak, dostałem informację, że zawodnik Prime'u do nas dzwoni, natomiast nie. Dawidzie, do kogo masz...
Daniel dzwoni.
Daniel, przepraszam, do kogo masz pytania?
Ja mam pytanie do Dubiela.
Mhm.
Słuchamy.
Ja mam pytanie. Za jakiego adwokata ty robisz i kogo ty bronisz, jak nawet nie potrafisz powiedzieć, kogo ty bronisz? Czemu tamta osoba nie potrafi się wypowiedzieć, że jakieś pieniądze ktoś komuś zalega i czemu kierujesz takie słowa do Pawła, jak Paweł był tylko tam pomocnikiem?
To Paweł wywołuje mnie tutaj do stołu strasznie.
No ja czy ty cały czas, ty mi cały czas ciśniesz, ty mi wynagrodzenie swoje.
Nie, posłuchaj, od tego zaczęła się nasza... Słuchaj, zaczęła się nasza kłótnia, zaczęła się od podania ręki i to od tego się zaczęło.
Słuchajmy.
I to był mój prywatny problem do ciebie.
Nie,
A to, że stało się to publiczne, między innymi za materiałem szalonego reportera, twoimi i później moimi wypowiedziami, to jest druga sprawa.
kłótnia się nie zaczęła od podania ręki. Kłótnia się nie zaczęła od niepodania ręki, tylko była moja reakcja na twoje traktowanie mnie, wypowiedzi w internecie, na profilu Fame MMA i tak dalej.
Ja... Mhm.
To była przyczyna. Ręki ci nie podałem właśnie z tych powodów, bo mi okazałeś brak szacunku, to dlaczego ja mam ci rękę podawać?
Oczywiście.
Jak mi ręki nie podałeś?
Ale ja nie mam zamiaru, zacznijmy od tego, że to nie ja miałem zamiar ci podawać rękę, to ty później ludziom, to ty, tak, ja nie wiedziałem, że to jesteś ty, ile razy mam ci po to powtarzać.
No ale kto wyciągnął rękę? Ja do ciebie czy ty do mnie? No a co masz teraz powiedzieć? Ty byłeś przekonany, że będzie tak jak w waszym świecie.
Nie, no kurwa, przysięgnę, ej, słuchaj, przysięgnąłem ci na życie mojej matki, wydaje mi się, że to już wystarczy.
No proszę, ty nie... No ale weź, no, widocznie matka dla ciebie zbyt wiele nie znaczy, skoro w takiej sprawie pierdolę tak naprawdę na matkę przysięgasz, no.
Nie, i wydaje mi się, że to wystarczy. No tak, no nie, dla mnie sporo znaczy, ponieważ akurat w tej kwestii bym nie oszukiwał.
No skoro tak mówisz, mamę tutaj wystawiasz na słuchaj.
Panie kolego od telefonu, czy masz jeszcze jakieś pytanie?
Tak, tak. Jeszcze mam pytanie do Dubiela, bo nie odpowiedział na to pytanie. Kogo ty bronisz? Jak wszyscy dostali pieniądze, kogo ty bronisz? Bo ty nawet cały czas mówisz o kimś, ta osoba sama nie mówi, a ty o kimś mówisz.
Ja już po... Mhm.
Może ty mówisz o jakiejś osobie, której nie ma w ogóle.
Ja nikogo nie potrzebuję bronić, ja nikogo nie bronię.
No przecież bronisz cały czas,
Nie, ja
No to ale cały
używałeś.
nikogo nie bronię, nie.
czas to robisz, że ktoś nie dostał pieniędzy, że mówisz, że ktoś nie dostał pieniędzy, a nie mówisz o tej w ogóle osobie.
Ja nikogo nie bronię, to jest moja odpowiedź na to pytanie.
Jakby tej osoby w ogóle nie było.
Rozumiem, ja nikogo nie bronię, ja nikogo nie bronię.
Jesteś chodzącym farmazonem, któremu wystarczy tylko w mordę napluć.
Ludzie, o, no rozumiem, ja ci mówię, że ja nikogo nie bronię.
Nic więcej.
Marcin nie wie, kogo broni, ani nawet nie wie, komu rękę podaje, także w sumie nie wie nic, no.
Nie, no tak.
Dokładnie. Pawełku,
No taka jest prawda, no sorry.
Tak, nie wiem, komu rękę podaję, ponieważ ta twarz, ta osoba trzyma twarz w kierunku...
dziś z tym małolatem to jest zwykły farmazon, napluj mu w mordę i tyle. Dzięki śliczne za telefon, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się.
Dzięki wielkie, do usłyszenia. Natomiast Marcin, z tego co ja